Panie, panie, kup pan za pićdziesiąt groszy, albo co tam, zejdę już, moja strata, może być dwadzieścia groszy.
Hej, hej, jak się macie? Mam nadzieję, że wzięliście dzisiaj rękawice i maski ochronne, albowiem czeka nas dzisiaj dużo kontaktu z azbestem. Kolejna kompilacja różnych plastikowych bezeceństw z bazaru oraz niekoniecznie. Zgromadziłem tym razem wyłącznie barachła a la transformerowe, żeby było tematycznie. Część tego wszystkiego tutaj należy do mnie, a część podesłał mi jakiś czas temu do pokazania i omówienia mój wierny widz Maciek Trapkowski, którego z tego miejsca oczywiście serdecznie pozdrawiam i raz jeszcze dziękuję za wsparcie kanału. A Was niniejszym zapraszam do przeglądu barachła wszelkiego. Na początek coś, co znalazłem w smyku. Taki pan helikopterowy. Ex-Warrior Sky Hunting Military Warrior. Ex-wojownik, niebo polujący, militarny wojownik. Wszystko jasne. Z tyłu wizualizacja niesamowitych doznań, jakie nas czekają. Wojownik w pełnej krasie robi pyr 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 swoim śmigiełkiem. czterdzieści złotych za taką przyjemność. No ciekawe, czy było warto. Siup od Patchking. Nie orientuję się tak teraz, czy jest to jakaś podróba konkretnej, legitnej figurki. No nie mam niestety w głowie absolutnie wszystkich helikopterowych ziomeczków. Wiem za to, że to, co trzymam właśnie w dłoniach, to wyjątkowo podła podróba. Przez okienko zdawał się być jeszcze taki jako tako projekt nawet okej, wygląda nieźle. Mówię, nie wiem, w jakim procencie jest to własny projekt, a w jakim podprowadzony, no ale nie jest najgorszy. Za to feeling w rękach jest, ugh, to jest ta taka typowa jakość, kiedy trzymacie zabawkę i macie wrażenie, że odlano to z recyklingowanej butelki po szamponie. Jakość szamponowa. Bardzo, bardzo tanie odczucie. Kolega niby ma jakieś raczetowe stawy w kolanach i dają one jakiś tam opór, ale ten plastik jest taki miękki i lekki, że nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. Za to ma portę na piętach, więc można mu zrobić rakietowe buty. Wow. Łebek jest nieruchomy, w barkach i łokciach no są stawy kulkowe, łapki mocno wydrążone, no wiadomo czemu jest to takie leciutkie. No najfajniejsze z tego wszystkiego są chyba akcesoria. Mam tutaj parę takich naręcznych minigunów, co prawda też z szamponowego plastiku, no ale w wypadku małych elementów aż tak to nie drażni. Takie nawet ok pukawki są kompatybilne ze standardowymi blast efektami, mogą uzupełnić uzbrojenie jakichś legitnych transformerów z niektórymi figurkami, no po prostu będą współpracować ok. Pozostają jeszcze części helikoptera, główny wirnik lądujący na plecach, żeby gość mógł dorabiać jako wiatrak na fermie wiatrowej oraz ogon z mniejszym śmigłem robiącym za ręczną kosiarkę. Jej, dobra, sprawdźmy jeszcze tryb pojazdu. Strasznie ciężka jest ta transformacja. Nie żeby była jakaś zaawansowana, absolutnie, ale rzeczy, rzecz w tym, że jedne części nie chcą się spinać ze sobą, inne, takie jak ramiona, odpadają w trakcie, także no frustrujące to jest. A na koniec powstaje taki oto wojskowy śmigłowiec z podkurczonymi nogami. Nie skompresuje się ich do końca, trzeba je po prostu tak podwinąć, także no elegancko. Generalnie nic tu się do końca nie spina z sobą, widać nogi, widać ręce. Śmigło łatwo odpada po zakręceniu nim, także nie polecam. Figurka to jeden wielki szmelc. Poza ewentualnie brońkami nie ma tutaj nic, co moglibyśmy wykorzystać. No może ewentualnie główkę pod customki, Ale poza tym jest to szmelc jak nie wiem co. Żal na to czterech dych. Powinno kosztować najwyżej dwadzieścia, a fakt, że takie coś ląduje w sklepie z zabawkami obok markowych produktów, to kpina. Produkt zły i to nie taki zły w zabawny sposób, po prostu kiepski i nudny. Dalej wyciągnąłem z czeluści swych zbiorów coś, co dawno temu wyhaczyłem zgodnie z nazwą cyklu na bazarku w swoim rodzinnym mieście. Podróba, która nielicho mnie zdziwiła, bo nigdy wcześniej nie miałem z nią do czynienia. Bezpośredni knockoff G jeden Skull Crunchera. O tyle ciekawy, że jedna z ledwo co tutaj zachowanych naklejek ma legitne logo Decepticonów. I tylko przez to myślałem początkowo, że jest to jakaś wersja alternatywna, jakiś rekolor, jakieś wydanie G dwa, o którym nigdy nie słyszałem, ale po wnikliwej analizie okazało się, że jednak nie. Jest to czystej krwi podróbka, gdzie podprowadzono nawet po prostu te znaki frakcyjne. No ciekawe, jest bardzo luźny, wszystkie stawy latają, nie wiem czy bardziej z powodu wieku zabawki, czy miał już tak od początku, na pewno jest po przejściach. Nie mam broni, nie mam headmastera, nie mam końcówki ogona, no jest golusieńki. Za to funkcjonalność ma no niemal taką samą jak oryginalna figurka. W paszczy jest miejsce headmastera, łapy są ruchome, no i jakość plastiku jest taka spoko naprawdę. Nie czuć w ogóle, żeby miał być w poprzednim życiu butelką na płyn do mycia włosów. Jest to solidny, wytrzymały plastik, tylko kolorki inne. No ale w sumie oryginalny Skull Cruncher też miał na sobie dużo różowego. Transformacja przebiega dokładnie tak samo jak w pierwowzorze, prościutka, oczywiście ze względu na brak Headmastera nie będzie to wyglądać w pełni poprawnie. No i jeszcze podrabiającym nie udało się to oddać gimmicku z obrotowymi statystykami umieszczanego za klapką na piersi. No za takową jest po prostu zwykły plastik. No byłoby to całkiem niezła podróba, gdyby tylko potrafił ustać, ale ze względu na luzy ma z tym wielki problem. No ale w porównaniu do tego ziomka helikoptera działa znacznie lepiej, przede wszystkim jakością wykonania. Udało mi się też znaleźć w necie, jak to to wygląda w opakowaniu. Piękne. Kwintesencja starej podróby. Doceniam klasyczne zarąbanie oficjalnego artworka postaci w połączeniu z tym wspaniałym statkiem kosmicznym rodem z przybyszy z mat planety. No i nazwa Poison Dragon. <laughs> Jaki jest uroczo uśmiechnięty, kiedy ma głowę na karku. Lecimy dalej i przechodzimy do przedmiotów podesłanych przez kolegę Maćka. Taki skromny maluszek. Tautomeric Go! Cokolwiek to oznacza. O ile się nie mylę, jest to bezpośrednia podróbka któregoś z minikonów z Robots in Disguise dwa tysiące piętnaście. Zresztą nawet zostawili napis Minicon Deployers. Piękne, zachęcające kolorowe opakowanie, doceniam, ale brakuje mi na nim jakichś odpowiednich bootlegowych bzdurek, jakiegoś właśnie ujmującego, okaleczonego tekstu po angielsku. No szkoda, to jest, to jest zawsze połowa doświadczenia z podróbami. Otwórzmy to. Tak, tak to wygląda na... Na pewno wygląda mi to na bezpośrednie zarąbanie oryginalnego designu, no tylko naturalnie wszystko w gorszej jakości. Jest figurka i akcesoria na wyprasce, no taki prosty ziomeczek, motoryka oryginału była taka sama, transformację da się przeprowadzić bez problemu, no i jest zestaw różnych akcesoriów na wyprasce, tak jak w oryginale. Trzymają się one dobrze i nie odpadają. Kurczę, gdyby nie jakość plastiku, to byłaby to naprawdę taka git zabawka. I tak jest nieźle w porównaniu do niektórych innych bootlegów. W sumie jestem trochę ciekaw, czy pasowałby do tych figurek z Rida, które mogły wchodzić w interakcję z minikonami.
No jeśli ktoś lubi ten format minikonów i ogólnie samo R I D, no to myślę, że byłby z takiego ziutka całkiem zadowolony, nie jest źle. Dalej mamy coś do składania. Tacy urodziwi wojownicy od producenta G-Star, Shadow Warrior i Cheer Star. <laughs> Zastanawiam się, czy chcieli tu wstawić chair? Krzesło po angielsku? Tylko się pachnęli. Wojownik krzesło to brzmiałoby dumnie. Ogólnie są to zestawy klocków a la Lego. Można sobie zbudować potężnego robota albo dwa tryby pojazdu. No bogactwo. Jest ich nawet więcej i może sobie, można sobie sklecić kombajnera, także mamy nawet jakieś tło fabularne. Gather together, four soldiers can be combined into a Warrior King sword, four-shaped sword energy gathering together to save humanity. Brakuje tylko takiego woohoo na koniec. <laughs> No ale co, no nie idzie zrozumieć? Idzie, no może trochę po grudzie, ale idzie. Język powinien być komunikatywny, niewyszukany. Dowiadujemy się przy okazji, że pozostałe roboty to Rack Warrior oraz Shal Yak, który chyba nie jest Warriorem. Combiner ma za to czterofazowy miecz. Ten miecz ma fazy. Niesamowite. G-Star Block brings a special experience. Po co jakaś fałszywa skromność? Special experience to children who cares kids cultivation and characterization. Myślę, że moja potrzeba bootlegowego angielskiego została zaspokojona w pełni. Dwie krawędzie laser! Natomiast u czerwonego ziomka wybitnie ujęło mnie nazwanie tego patyka, który dzierży The Sword of Red Clouds. Wyobraźcie sobie, produkujecie coś takiego i nazywacie to jak jakąś specjalną broń z anime. No, nie można odmówić projektantom pewności siebie. Podczas składania zaciekawiły mnie główki robotów. Składa się je w zupełnie innym stylu. Nie mają takich ala legowych połączeń, nie mają studów. Zamiast tego sczepia się połówki łebka, uprzednio umieszczając w nich element podświetlający. Ten etap bardziej przypomina składanie jakiegoś gunpla. Po kilku minutach budowy powstały takie dwa pokraczki. I cóż to dużo mówić, no <laughs> są słabi <laughs> strasznie. Jakość klocków jest taka... E, e, ujdzie. Za to reszta, po pierwsze instrukcje są absolutnie koszmarne. Strasznie ciężko się nimi posługuje, bo są niewielkie. Obrazki w nich malutkie, no strasznie się trzeba w to wgapiać, żeby cokolwiek tu zobaczyć. A co do samych robocików, no nie są to przemyślane konstrukcje. Shadow Warrior radzi sobie z tej dwójki ciut lepiej, jego budowa jest bardziej trwała i koherentna, chociaż łapki uwielbiają wypadać z zawiasów, są one strasznie słabe. Bawi mnie, że jedno ramię zgina się tylko w bok, a drugie robi jakiś taki samochodowy zimny łokieć. Nóżki też odpadają. W życiu nie widziałem tak słabych raczetowych stawów. Ala Gundamowa głowa jest nieruchoma, te cuśki na plecach nie wiem, co mają symbolizować, wydechy, kominy, nie mam pojęcia, generalnie jest słabo. Ale na tle kolegi pierwszy robot to niebo a ziemia. Tutaj dopiero podziały się rzeczy. Nogi mu się gibią na boki, ciało to po prostu szyba, za którą widać kierownicę, jak jakieś organy, koszmar. Nie ma żadnej zabudowy na plecach, poza tymi skrzydełkami, króciutkie łapki wyglądają żałośnie. No jeszcze, żeby było śmieszniej, w tym zestawie nie ma podświetlenia oczu. Serio, myślałem, że po prostu go zabrakło, ale jak spojrzałem do instrukcji, to okazało się, że nie został tam zwyczajnie zawarty, tak z rozmysłem. I główka składa się z pustymi oczami. Także jeden robot ma ten element, a drugi nie. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Nie mam też pojęcia, dlaczego się tym jeszcze bawię. <laughs> Napisy na opakowaniu zabawniejsze od samych klocków. Nie polecam.
Odechciało mi się kompletnie budować tryby pojazdów i, i tak nie wyglądają ciekawie, więc po prostu pokażę, jak to wygląda na pudełkach. Lecimy dalej. Odpoczywamy od zabawek konstrukcyjnych za sprawą już bardziej stricte Transformera. Oto wjeżdża taki oto sympatyczny hot rod. I mówię to serio, ponieważ ej, ten tryb auta jest zaskakująco fajny. Taki trochę hot rodowy, trochę stricte oldschoolowy, no po prostu ciekawy samochód. Trochę mi się to kojarzy z poczciwym Hubcapem z Hunt for Decepticons. Plastik całkiem spoko jakości, mało domieszki azbestu, no po prostu takie solidne, zabawkowe tworzywo. Są podmalowane kółeczka, jakieś ruły wydechowe dodatkowe, fajnie się nim jeździ, toczy się bez problemu po podłożu, zderzak, grill, światełka podmalowane, no kurczę, robi przyjemne wrażenie, autentycznie. Na masce i dachu nadrukowane jakieś tam abstrakcyjne ornamenty, no nie powiem, jak na takie bootlegowe autko, całkiem spoko. Pod spodem za to widać prawie całego robota i to już będzie zapowiedzią problemów z tym ancymonem. Transformacja jest prosta, wyłuskuje się wręcz robota z wewnątrz, cały tył stanowią nogi, maska się odczepia, następnie rozsuwa ramiona i skrzydełka z drzwi i tak po odpowiednim ułożeniu wszystkiego staje przed nami jakiś daleki kuzyn Wheeljacka? Huh. Tak to w sumie wygląda, przy czym kolory ma strasznie dzikie w robot modzie. Niby nic tutaj jakoś strasznie się ze sobą nie wadzi, ale całościowo gostek wygląda tak trochę, nie wiem jak to powiedzieć, na nieukończonego, surowego, trochę jakby był transformerową protoformą, zwłaszcza w bejowskim ujęciu. Przy okazji jest też takim połowicznym shellformerem. Część trybu pojazdu trzyma się bezpośrednio robota, a część robi skorupkę. No morda to, no Wheeljack. Wheeljack w jakimś takim dziwnym makijażu i obrany ze skóry. Ogólnie plastik, z którego wykonano części robota, jest z jakiegoś powodu ciut niższej jakości od tego, który poszedł na elementy auta. Yy, tu już była jakaś tam dosypka azbestu. Ale powiedziałbym, że nie jest to najgorsza możliwa podróbka. Jest taka nawet, nawet. Obleci. I stawy ma ciasne, o dziwo. Z pozwalnością są problemy, bo elementy samochodu są tak spasowane, że ograniczają sensowny ruch kończyn, zwłaszcza w nogach, ale są na przykład porty pod stopami, fiu fiu. Z tej oczepialnej części robi się jakby kusze, no generalnie nie jest to najgorszej jakości bootlegowy robocik. Gdybym takiego dostał za dzieciaka, to w sumie nawet byłbym ucieszony i ciepło bym go wspominał. A i Gostek ma chyba najlepszy gimmick dźwiękowy, jaki słyszałem. Żeby skomponować taką perfekcyjną kakofonię, to trzeba naprawdę się postarać.
Idziemy dalej. Patrzcie, jakie Lambo. Wygląda elegancko, co nie? Poza wyblakłym au-, poza wyblakłym dachem. Nie pamiętam, czy od początku taki był. Trochę już czasu posiadam tę zabawkę, no ale chyba wyblakł, bo kiedyś postawiłem go na parapecie. No i słońce zrobiło swoje. Wybacz, zielone Lambo. Ten model nie jest anonimowy, wiem co to jest. Seria Roadbots with Lights and Sound. I podobno jest to nawet licencjonowany produkt. Gdzieś mi się przewinęła nawet oferta za jakieś trzydzieści euro. Absurdalne w kontekście tego, co zaraz pokażę. Ale póki co jest nieźle. No po prostu wielkie zielone Lamborghini. Ładnie wykonane, trwały, błyszczący plastik. No niby git. Są gumowe opony, przezroczyste szyby, srebrne kołpaki. No wydaje się to takie premium dosyć, nie? Na przednim zderzaku umieszczono napis Lamborghini, więc chyba rzeczywiście coś tu było z tą licencją. Są też otwierane drzwi, a wewnątrz siedzenia, kierownica. No jest to takie auto, które fan motoryzacji mógłby sobie postawić na półce i czasem porobić brum brum. Co mogło pójść nie tak? Transformacja. Najpierw odpinamy to, odpinamy to, odpinamy to, aha. Zresztą postępuje się już standardowo. Wyciągamy stopy, ręce, powolutku formujemy ciało z maski auta, no i wreszcie możemy podziwiać przewspaniały efekt końcowy. <laughs> Bogowie, co tu się stało? Klata w ogóle się nie trzyma, uda są długości może jednej czwartej łydki, za to w kostkach mamy naprawdę solidne stawy klikające. Ramiona też się nie blokują, opadają przy poruszaniu, no absolutnie brakuje tu jakiejkolwiek solidności. Piękna gandamowa głowa, naprawdę cuda. A jakie ma ostrza dziabdziabowe? A ja! Śmietnik na plecach odstaje i też się nie blokuje. Generalnie bierze się to do rąk i obserwuje, jak rozpada w rękach. No, nic tej zabawce nie daje radości i wierzyć się nie chce, że ktoś udzielił na to licencji. Za to pod maską ziutek skrywa takiego dinksa, którego trzeba włożyć w tego dinksa i dokłada te dinksy i tak powstaje oczywiście potężna broń zagłady. Na koniec zostawiłem cały tematyczny zbiorek mini modeli. Przypuszczam, że niektórzy dobrze to kojarzą, bo swego czasu były trochę komentowane i widziałem, że trochę osób nabyło je w ramach ciekawostki. Transformowalne cyferki. Bardzo abstrakcyjna rzecz, ale hej, czego to ludzie nie wymyślą. Z tego co widziałem, są dostępne w wielu różnych wariantach kolorystycznych. Te od Macieja są takie jak tutaj widać. Producent Emco, plastik, no taki okej. Niektóre ich elementy są trochę cienkie i tamta przeciętna jakość jest odczuwalna. Każdy z tych numerków coś się transformuje. Zacznijmy zatem od zera, jak należałoby. Mniej niż zero. Fiu, fiu, są to jakieś kółeczka, także zapasowe. Z tego powstanie na pewno jakieś auticzko. No i miałem rację, Jeepek. I to, i to jaki uroczy. <laughs> Cyfra zmieniająca się w samochód. No mówiłem, mocno abstrakcyjne, ale działa. Całkiem zaawansowana jest ta transformacja, a jeździdełko sympatyczne. Da się porobić brum brum.
No to płynnie przechodzimy do jedyneczki. Jedyneczka, jedyneczka, błysk słoneczka w pochmurny dzień. Kto pamięta? Są to jakieś gąsienice, więc no chyba będzie to czołg. Nie no, fajne są te transformacje, takie pomysłowe dość. Wszędzie trzeba będzie y, posługiwać się jakimś innym schematem, z uwagi na zróżnicowane kształty. No i jest taki mały czołg. I nawet kręci wieżyczką i unosi lufę. No czad. Póki co jest to bardzo pocieszne. Dwójka, dwójeczka. Tutaj się zsuwa w dół, tutaj na boki. Widać płozy, śmigiełko. Ej, to będzie, to będzie Bodzio mały helikopter. Tutaj się robi ciach i bach. No i jest, no i jest mini śmigłowiec. Też uroczy. Szkoda tylko, że śmigiełko nie kręci się swobodnie. Chciałoby się porobić pyr, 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 pyr. Trójka. Trójkę, panie, wybierz trójkę. Co tu się robi? Tu się coś rozkłada. A dobra, ten kształt tutaj coś sugeruje. Tak, to będzie jakaś łódź. Tu się układa, tu się przekłada. No i się jest motorówka albo jakaś większa jednostka wyposażona w pociski rakietowe. Czad, jakby ktoś nie był pewien, mamy podpis Missile Ship. <laughs> Numer cztery. Gdyby to był klan na drzewie, to byłby impulsywnym blondaskiem. To się rozkłada na połówki i chyba będzie z tego samolot, o ile się nie mylę. Tak by mi pasował kształt przynajmniej. Ukryta twarz Gundama, to, to sugeruje tryb kombajnera, alczat. I siup. No faktycznie samolocik też fajny, podmalowany kokpit ma nawet, no szkoda, że wydrążany pod spodem, ale ogólnie też taki spoko. Sium. Piąteczka, proszę zbić piąteczkę. O, tu transformacja idzie bardzo gładko, jakoś tak wszystko samo układa się w dłoniach, intuicyjna bardzo. I siup, mamy taką, nie wiem, haubicę czy inną armatę. Generalnie te cyferki mają taką, widać, tematykę militarną. Armatka robi boom. Szóstka. Pojedyncza, nie trzy szóstki, tutaj nie ma miejsca na diaboły. Ta cyferka z kolei ma trochę nieintuicyjną przemianę. Tutaj to się łamie, jakoś to się przekłada, ale z początku jest to niejasne. Yy, ciężko było mi z początku stwierdzić, co z tego powstanie, ale po chwili zaczął wyłaniać się kształt. Kółeczka, reflektor, kierownica. Tak, to jest skuterek. <laughs> I tym samym militarna rama troszeczkę się poluźniła na tle jeepów, czołgów i tak dalej. Skuterek, no wypada to tak jakby od czapy, ale jest zabawny, nie powiem. Tu, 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 tu. Szczęśliwa siódemka. To też przemiana idzie gładko, siup, siup, rozkłada się, tu się wyciąga, tutaj jakaś rakieta. No i mamy taką jakby, nie wiem, stacjonarną wyrzutnię rakiet, tak zgaduję. Chyba o to tu chodzi. Powiedziałbym, że ze wszystkich tych zabaweczek siódemka, no wypada póki co najsłabiej. To takie trochę to małe jest ciekawe i bawialne. Wiecie, nie jeździ, nie lata, no takie coś, co po prostu sobie stoi. Jakbyście nie byli pewni, czy jest to rakieta, no to także została podpisana na szczęście. Ósemka, ósmy cud świata. Co zachwyci nas bardziej od siódemki? Czy zachwyci nas bardziej od siódemki? Zobaczymy. Tutaj od razu widzę, że też powstanie tutaj okręt. Działka nawet mu się wysuwają. Tutaj idzie na boki, do tyłu. Tutaj robimy ciach i pach. No i jest kolejna uzbrojona jednostka pływająca. Według podpisu na burcie jest to rakietowy niszczyciel. Brzmi dumnie, sama zabawka też całkiem fajna. No taki uzbrojony okręcik.
Dotarliśmy do końca odliczania. Numer dziewiąty. W co się zamieni? Tutaj jakieś cuśki, znowu kółeczka, no to na pewno będzie jeszcze jedno autko. A nie, to ciężarówka z zasobnikami rakietowymi, taka a la Katiusza. Ej, całkiem cool i cute zarazem. No takie śmieszne brum brum uzbrojone. I cała zgraja razem. Te maluchy są całkiem fajne, mają pomysłowe transformacje, zaskakują niektórymi rozwiązaniami, każdy jest inny, a tryby pojazdów naprawdę sympatyczne. Fajne jako taka ciekawostka. Moje ulubione to chyba jedynka czołg, czwórka samolot i dziewiątka ciężarówka. Pozytywny akcent kończący dzisiejsze zestawienie bezeceństw. Chociaż wróć, jest tu przecież jeszcze ten tryb kombajnera. Muszę to jeszcze obczaić, zaraz zerknę do sieci, jak się go składa. Mhm, no... <laughs> No cóż, no, no jest to robot. Niewątpliwie jest to jeden z robotów, ale mało który robot jest tak pokraczny jak to tutaj. Ech, przede wszystkim musi stać na równej i twardej powierzchni, bo inaczej zaraz się wywali. Po drugie, straszna tęcza się tutaj zrobiła. Po trzecie, od pasa do stóp jest zaskakująco zwarty i mocny. Nie rozpada się. Za to od pasa w górę, no nie jest już tak kolorowo, chociaż jest kolorowo. Ta sekcja z głową i ramionami trzyma się dosłownie na słowo honoru. Są tam zaczepy, które prawie nic nie trzymają. <laughs> No właśnie. Zabawa z tym jest praktycznie żadna, także lepsze są komponenty od samego mega numerzorda. I na tym bym w sumie skończył. Tak dosłownie. Na, na tym skończymy. Ale możecie się jeszcze popatrzeć chwilę na to arcydzieło. Ja, ja, ja stopować nie będę. Co, co będę stopował? Popatrzcie sobie jeszcze na to. No, on, ta, on tak majestatycznie sobie leży, jak przewrócony pomnik obalonego dyktatora. To popatrzmy sobie, no tak, popatrzmy sobie tak w milczeniu, z godnością.